No cześć, tu Lego World, dzisiaj robimy w zasadzie takiego zestawu Smok Gromu Jaya Evo. No i co? Postawimy tam oczywiście smoka. Mówiłem, że wezmę tak kamerę, pokażę wam, o tak. Postawimy smoka. Jaya oczywiście jakiegoś węża takiego. Jak się nazywa, to zestaw 6+. Złożę kamerę. To jest zestaw 6+. Tak żeby było 6+, tak to wyglądali. Właśnie, jak to wygląda. 6+. Numer katalogowy to 71760. To napisane po angielsku, jak się nazywa zestaw. I to jest ile jest klocków w zestawie? Tam jest, czekajcie, jest 140 klocków w zestawie. No i kosztuje katalogowo 55 zł bez jednego grosza. No i co? Miałem jakieś takie z tyłu, możemy go ulepszyć, na przykład tu jest taki w normalnej wersji, a tu w ulepszonej takiej. Pokażę wam i w tej, i w tej. Okej, dobra, ja tu już sobie wcześniej nadciąłem to pudełko i sobie możemy otworzyć. Mamy tam oczywiście paczuszki z klockami, jakieś folie z klockami Lego. O, numerek 2, dwójeczka i jedyneczka. I jeszcze instrukcja. O, instrukcja. Otworzymy sobie znowu pudełko. No i tu mamy taką instrukcję. Zobaczmy, czy są jakieś reklamy z tyłu. Popatrzcie, aż takie żółta instrukcja. Aż nie wiem tego, więc nie wiem. O wow! O wow, ale fajnie, ale czadersko. Nie no, mega. Tylko dodatki są, może jakieś więcej znajdziemy. O jest, no nie, no trzeba po prostu mega. Może jeszcze znajdziemy jakąś. Tam może jest jeszcze jakaś. I oczywiście taka instrukcja jest. O, tu jeszcze mam jeszcze jeden obrazek. Niestety nie ma żadnych reklam. No i co, może wam pokażę tą szczękę tego smoka. No nie, no czadowy klocek. Jeszcze mamy dół tego. I jeszcze wam pokażę ten nadruk tego, bo tu w ogóle nie ma żadnych naklejek w tym zestawie. A tu mamy nadruk. Taki oto nadruk tego no sztandaru, coś takiego jakby flagi. No i jeszcze chyba powinienem pokazać, bo oglądałam recenzję tego, to z tyłu właśnie takie coś się daje ten flagę. No nie wiem, jak się to nazywa. No to co, ja to sobie zacznę budować. Pokażę wam jeszcze, jak nie będzie w tym ulepszeniu, a potem jak będzie w ulepszeniu. Zrobię. Ja sobie zbudowałam, potem jeszcze może rozbiorę go i pokażę, ale na razie wygląda tak.
Okej, dobra. Mamy zbudowanego smoka. Odłożymy sobie figurki i zaczniemy od smoka, jak już mówiłem. Przesunę też kamerę. Może nie. Okej, dobra. Muszę sobie to tak zniżyć. Jakby śpi. Ale tak wygląda szczęka, ma naprawdę dużą. Mogę tak rozszerzyć. Naprawdę ta szczęka wygląda przekozacko, bardzo fajnie. Skrzydła ma też takie rozszerzone. I bardzo fajne klocki. Jak już powiedziałem. Miałem. I sobie troszkę. <clears throat> Na górze muszę sobie wziąć figurkę. No i tutaj z tyłu też ma taki długi dość ogon, można machać. Tu jest, nie może być tak nogami zrobić, tak więc też sobie pozy robić. Chcę. Fajnie na przykład coś. No i nawet fajny ten smok. Jeszcze raz wam pokażę. Jest naprawdę dość długi. Nie wygląda ten tutaj tak naprawdę dość długi. Ale jeszcze raz wam pokażę, jak jest nie w tej ulepszonej wersji, tylko w tej takiej normalnej, klasycznej. Tylko muszę odpiąć te wszystkie części, więc zobaczymy się, jak ja je odepnę. Dobra, tak wygląda bez tej ulepszonej wersji. Muszę go położyć, bo kurczę, mam tak kamerę, że nie widać. Może go postawię już. Dobra. <laughs> Zobaczcie, jakie poza taki hip-hop. To nieźle. Okej, teraz. Co jeszcze mam powiedzieć? No tak wygląda ten smok jakby z ulepszonej wersji. Oczywiście jest jakiś, teraz jest krótszy, ogon też ma krótszy, już nie ma w ulepszonej wersji. Tutaj tak wygląda ten chyba dziwnie bez tej jakby takiego klocka takiego złotego. No i nie ma tutaj też tej flagi i miejsca na figurkę. I pokażę te części, jak wyglądają takie bez tej wszystkie części. O, te dwa skrzydła, tak. No i to jest wszystko. Tu mam ten telefon, naprawdę wygląda czadersko. Dobra, tak widzicie, nie wiem, tutaj na przykładowo. No i właśnie mówiłem, to co mam ze złoto, to się tym można to zrobić tutaj na głowę jego. No jeszcze raz zrobię tak, żeby był klasyczny. No znaczy taki z mocą jakby taką, jakby bardziej ultra naładowany. Dla mnie zdecydowanie lepiej wygląda w tej ulepszonej wersji. No i w ogóle tak sobie przekręcimy go. O. I teraz przejdziemy do minifigurek. Dwie minifigurki. Teraz mamy tutaj sobie dwie minifigurki, jak już chyba wcześniej mówiłem. Mamy Jaya i Viper Flyer, czyli jakiegoś taką żmiję.
No i co? Mamy dla Jaya zapasowe takie włoski, można sobie włoski założyć też. To takie też niby on jest w ulepszonej wersji i niewylepszonej. No a niewylepszonej wygląda o tak. W ogóle ma czaderski strój. Taki. No i tu ma takie spodnie też taki jasny niebieski, nunchako ma takie włosy na włosach opaskę. Jego wyraz twarzy tak jak zawsze i wkurzony, i taki szczęśliwy. Nałożę mu te wszystkie te bronie. No. I teraz przejdziemy do tej żmii. Żmija ma takie skrzydła, jakby można sobie latać tym. Ma taki srebrny miecz. Tu ma głowę pomarańczowo-szarą. Otwieram chyba taką książkę, gdzie była właśnie ta żmija. No i to ma taki strój w ogóle, fajnie naprawdę wygląda. Tu takie duże klocki, ma jakieś inne klocki. No i tak przejdziemy sobie do podsumowania. Ja sobie stawię to okej. No fajnie. Znaczy, no, dla mnie okej, dobra. Naprawdę fajny zestaw. Jak chce lubić taki ninjago, to opłaca się naprawdę kupić takiego smoka. No i co? Pokażę wam jeszcze części zapasowe. Tutaj mamy takie części zapasowe, to bardziej od tych broni wszystkich. Tutaj mamy ten, właśnie z tych ciekawszych to chyba ten żółty miecz. No i tak to wygląda. Zostawcie, to było już na tyle w tym odcinku. Zostawcie łapeczkę w górę, subskrypcję pod tym kanałem. Do następnego razu. Pa!